Powiedzmy sobie coś takiego. Żyjemy w tej chwili tu, ty i ja. My żyjąc w naszej energii, w naszym ciele zapisuje się wiele wydarzeń. Nasza aura, która jest wkoło nas, ona jest formą akaszy dla Ziemi. Wszystko jest jakby powielane takie samo. Co na dole, to na górze. Więc nasza aura ma zapis energetyczny wszystkiego, co my w danym życiu przeżywamy i tak dalej. I teraz my powinniśmy przyjść na ziemię i żyć 1000 lat, czyli jeden dzień boski, i odejść z powrotem do nieba, przechodząc przez całą Akaszę, przechodząc przez czyściec, gdzie te wszystkie zapisy na naszej energetyce aury zostają spalone, oczyszczone i my wchodzimy do sfery niebieskiej jako czysta istota.
Czyli to ego może spalone.
Przestaje istnieć ego wtedy kompletnie. I wracamy na ziemię, jeżeli będziemy chcieli, czyści.
Czyści.
Literatura podaje to jako dzieci indygo, jako dzieci kryształowe. Czysta istota bez żadnych programów. I wtedy na swojej energii nie przenosisz nic. Ale nie dzieje się, bo my, system, czyli nasze ego, powoduje wszystko to, że my tracimy energię życiową.
Ale tak się nie dzieje.
To, co teraz na przykład jest takie bardzo modne podnoszenie kundalini. Ludzie, którzy to czynią i mówią, kompletnie są oderwani od rzeczywistości, nie wiedzą, kompletnie nie wiedzą, co mówią. Kundalini to jest energia odejścia. Jak my przychodzimy na świat, mamy energię życiową i mamy taki zbiorniczek w kości ogonowej, który się nazywa tą energią kundalini.
I ona jest potrzebna, jak ta energia na odejście, to pełne oczyszczenia.
Jak umieramy, odchodzimy z tego świata, energia się uwalnia, idąc poprzez czakry jest wzmacniana, przechodząc poprzez czakrę serca, zabiera istotę duchową, nazwijmy to duszę, i zostaje wystrzelona w przestrzeń. I my wychodzimy, przelatujemy, tak oczywiście to wygląda troszkę inaczej, jednak metaforycznie przelatujemy przez tą akaszę, przechodzimy przez sferę czyśćca, wchodzimy do nieba, jesteśmy oczyszczeni.
No to metaforycznie tak.
Jednakże jeżeli my zużyliśmy całą naszą energię życiową na chcieństwo, na myślenie,
No nie zabiorę tego jachtu ze sobą? Nie? Nie? A tego samokrytyka też nie? I porównywanie się z sąsiadem też nie zabiorę?
i zapiszesz to w swojej <laughs> energetyce i potem będziesz miała obciążenie, jak wrócisz znowu na świat.
Właśnie.
Jako obciążenia, a nie jako energia. Energia zostanie w przestrzeni, a ty w swojej energetyce, żyjąc, będziesz miała pełno dziur, tak zwanych. Jak ser szwajcarski, twoja energia wygląda.
W praktyce daje to to, że jest łatwiejszy dostęp wszelkiego rodzaju patogenów do nas, więc możemy być zarażani, nazwijmy to w cudzysłów znowu, bo to trzeba było wszystko porozwijać.
Już znowu wchodzimy bardzo głęboko, nie? Czyli
Ale to jest bardzo ważne. Teraz to jest ważne, bo to jest dopiero odpowiedź na twoje pytanie. I teraz my, odchodząc z tego świata, nie mając energii, bardzo długo odchodzimy.
w bólu, cierpieniu, to są te choroby.
Tak. Dokładnie. I wreszcie jak odejdziemy, to już nie mamy siły, żeby przelecieć przez całą Akaszę, przejść przez czyściec do nieba. Zostajemy w Akaszy. Jesteśmy zniewoleni. I teraz na naszej energii są te wszystkie zapisy poprzedniego wcielenia. Jeżeli myśmy mieli takich wcieleń, że nie przeszliśmy przez czyściec dużo, to mamy dużo tych zapisów. I teraz przychodzi nam moment przyjścia na świat jako nowe dziecko. Rodzimy się, ale to dziecko dostaje pole energetyczne z tym wszystkim.
Zapisane.
Te zapisane. I tu można powiedzieć, że mamy tak zwany grzech pierworodny.